Canyon. To jest zapięcie w ogóle. Fajnie wygląda. Pach. Raz. Dwa. No, kartonik klasunia. Naprawdę solidny. Spakowany tak, że no po prostu nic się nie gniecie. Wyciągasz moment. Przesunąłem tu, bo podobno można oprzeć. Kolor ekstra. W ogóle tak wycieniowany jak ten. Jak, no, karbon. No tu gdzieś tam widać jakiś. No nie, no zobaczymy. O, jakaś karta. Może to są jakieś okleiny. No nie, w każdym razie fajnie. Koło już wyciągnąłem. No po prostu wyszło moment. Lekko dopompowane. DT Swift. Nie wiem, zobaczymy. Już jakiś kawałek smaru jest, podobno dedykowane narzędzia. Rzućmy okiem co dalej. Jakiś kawałek kartonu. Ciekawe, co tutaj jest. Zerknijmy. Quick start. Coś tam. O, ta. Nie wiem, ale wygląda dobrze. Torba. A, jaki gadżet. Narzędzia. No w końcu będę wiedział, z jakim Newtonem pokręcić. Komplecik. Jakieś różne. Smar chyba jakiś. Nie no, popakowane. Światło, odblaski, wszyscy będą mnie widzieć. Co tam jeszcze mamy? No fest, jak na gravel instrukcja. Weź to przerób, tutaj też coś jest. Spazujemy, pyk. No tu nie było nic. Po prostu jakaś blokada. A w torbie jeszcze nie wiem, co to jest. No ale się pewnie dowiem. Chyba imbus. Imbus. No i światła. To jest zestaw, no wkładam, to będzie mi służył do skręcenia roweru. A ja już klucze wziąłem. Smar to mi posłuży do tego. Do tego nasza zajebista torba. A tak jest przymocowana kierownica. No, jakieś rzepy. Nawet gąbeczka jest zabezpieczająca. Podobnie i tutaj. Ale owijka. No kawał mięsista. Mięsista może tak bym to nazwał. Zoom. O, naprawdę. Mięciutka, tu grubiutka. No kolor też klasa. No zobaczcie. Pyk. Nie ma nic. To już zabezpieczona folią. GRX. Nie wiem jak z tą korbą. No zobaczymy. W każdym razie bardzo łatwo do złożenia.
Się. Żart taśmy. Cyk. Cyk. Montujemy koło. No tak, żeby trzeba było złapać. Cyknąć. I jest. Odpalamy. Zostaje siodełko, które posmarujemy.
6 newtonów. Już nam pokazać, zobaczymy, jak klucz działa.
No i mamy 6. Chyba działa. Rower wyjeżdża. Wygląda na dobry rozmiar, ma 1,84 m, przekroku 87. Jakaś szerokość palców mam gdzieś luzu. Stoję, może wyglądać jakby za mały, ale ewidentnie jest bardzo dobry. Już widzę, że będzie super. Prezentuje się tak po złożeniu. Pokażę, że o, cyk. Przybliżymy trochę. Kółka, kółka, ciekawe elementy. No wygląda super. Wcześniej przyszedł był u mnie Cannondale Topstone Carbon 5 w rozmiarze M i zdecydowanie mniejszy był. A ten jednak ta długość, rozmiar M pod 184. Moim zdaniem, nie wiem tylko co to za korba. Zostały na GRX-ie. No to czysty łańcuch. Spawy jak wyglądają. Spawów prawie w ogóle nie widać. A jest to aluminium. No tu widać, o, spawy. Tu i w tym miejscu. Ale jeśli chodzi o samą ramę, super, tutaj te zamknięcia. Fajnie, musiałem je powciskać. Uchwyty. Kolejne. U spodu, no i to co najbardziej mnie interesowało na widelcu. Koła ciekawie. Nie znam się na gravelu, ale koła są bajunie jakiej szerokości? 45. No. Będzie idealnie. No u mnie już są rowery w stajni, więc to nieco wiem o rozmiarze. No i co więcej? Nie jest ustawiony. Tam wisi jeden mój, jeden żony. Szosę mam na porównania Treka w rozmiarze 56,7, czyli 58. No trochę siodełko musiałem dać do przodu. No jest pod trenażer teraz ustawione w łachu. Ale jedzie się komfortowo, mogłaby być ciut jakby mniejsza ta rama. A w tej sytuacji super, widać, że jest wyciągnięta pozycja, reszta. No dłużej mi zajmie ogarnianie tego syfu, który zostawiłem, niż złożenie tego roweru. Poważnie, umiesz wymienić dętkę, złożysz rower. Nie będę pokazywał reszty brudu. Czekaj, ustawię jeszcze, pokażę jak więcej wyglądam. Usiądę, spróbuję, bo nie wiem, czy przydatkiem za wysoko. O, coś takiego, nie? Taka pochyla. 184 cm, 87 w przekroku. Trochę uda tłuszczu, który trzeba zgubić. W każdym bądź razie czuję tutaj miejsce. Zmieści się torba, jak zsiądę, nie będzie mi tu wadzić. Gdzie miałem to w Cannondale'u. Flara chyba jakaś lekka jest. No, muszę jeszcze podustawiać trochę kierownicę, aczkolwiek już blisko jest ustawienia. Tak się prezentuje, tak się wyprostuje. Wydaje się być... O, mam ten ugięcie, więc jakbym wziął L-kę, byłaby dla mnie za duża. Pod mój sposób jazdy.
Tutaj ma ciekawe wykończenie, co mi się podoba. Czyli już naklejona jakby guma. Grubość wystarczająca. Fajne, fajne są takie wykończenia. Niuanse, jest możliwość montażu bagażnika, zaślepki. No sprawia wrażenie fajnego wykończenia. Coś tu więcej, no jak widzimy M. O, tutaj jeszcze trochę widać spaw. Wyostrzymy. Prześwit. Koła 45. Szerokość oczywiście. Jeszcze coś tutaj wejdzie. Zobaczmy tył. Góra. No, oczywiście jest miejsce do ramy. Długi ten rower. No i jeszcze jak uda mi się złapać, o, prześwit. Tu jeszcze jest mięsisty. Tylny trójkąt ciut niżej. Chyba po to, żeby ten łańcuch nie uderzał. Klasunia. Będzie trip. No i następny filmik już zrobię, jak się kawałek nim przejadę. Zobaczę, jak leży. Nagram też, jak ja na nim leżę, czy tam siedzę. Dla tych, co nie wiedzą, jaki rozmiar wziąć, bo sam się dużo główkowałem nad tym, ale poprzymierzałem i tak jak powiedziałem, na mój wzrost będzie idealnie. Większy byłby słabszy.